Zróbmy razem burrbasket dla mojej przyjaciółki. Naszą misją jest to, żeby ten koszyk był taki cozy. Wiecie, taki koszyk, który każda z nas chciałaby dostać. Jakaś słodka piżamka, świeczuszka, kosmetyki. I powiem wam, że ja nigdy w życiu takiego koszyka nie robiłam, więc kupić te produkty to jedno, ale żeby potem to razem ułożyć, żeby to wszystko razem fajnie wyglądało, to jest naprawdę wyzwanie i naprawdę mnie to stresowało. Dajcie w ogóle znać w komentarzach, czy lubicie robić prezenty, bo ja totalnie uwielbiam i mam nadzieję, że kiedyś będę na tyle bogata, żeby móc dawać moim przyjacielom, rodzinie mnóstwo fajnych prezentów, bo kocham to robić. Jak widzicie, jesteśmy w Sephorze i wzięłam ten zestaw, bo wiem, że Marysia go chciała. Sprytnie ją podeszłam, ostatnio gadałyśmy właśnie o tych promocjach w Sephorze, no i tak się dowiedziałam, że chciała sobie kupić ten zestawik, więc go wzięłam. Oczywiście nie może brakować słodyczy i stwierdziłam, że w sumie za niedługo są święta, więc dodam trochę takiego świątecznego klimatu temu koszykowi. I najtrudniejsze, czyli wszystko to ładnie ułożyć. Kupiłam też bibułkę, żeby tak ładnie coś wystawało i żeby też rzeczy wystawały poza koszyk. No i się udało, koszyk wyglądał naprawdę zarąbiście i finalnie była w nim piżamka, kapcie, które zamówiłam online, ten zestawik do włosów, e, świeczuszka, balsam do ciała, krem do rąk, maseczka do twarzy i pełno słodyczy. Dajcie znać, co myślicie, ja jestem mega zadowolona.